Kolejny szczęśliwy dzień. Bardzo się cieszymy, że zarówno uczestnicy z rodzinami spotykamy się tutaj. W końcu jest to Młodzieżowy Dom Kultury, gdzie świętujemy i małe uroczystości, i takie duże. Wszyscy są pełni emocji, młodsi artyści już trochę bardziej doświadczeni, chcą się pokazać. Myślę, że wszyscy zasłużą na duże brawa. Będzie czas na refleksję. Przecież o to właśnie chodzi.
Wszyscy się zmieniamy. Dzieci, które kiedyś były bardzo małe, grały jakieś takie dziecięce bardzo role, w tej chwili są już dojrzałe, dorosłe, niektórzy studiują, ale tradycyjnie chcemy z tej okazji pokazać właśnie jakieś spektakle, jakieś formy działania w różnych pracowniach, żeby i rodzicom zrobić jakąś radość, ale także żeby mieć taką okazję spotkać się wszyscy wspólnie i właśnie pośpiewać kolędy.
Święta! Co roku święta!
Tyle śniegu napadało, w marketach pełno ludzi.
4 godziny!
Do autobusu zmieścić się nie można, no.
4 godziny w kolejce! I teraz trzeba będzie wszystko przygotować. I kto będzie przygotowywał?
Ale ty nie narzekaj!
Ja! Ja będę przygotowywać!
Przynajmniej będziesz miała jakieś zajęcie.
No tak, bo ja będę sprzątać, gotować, prasować, czyścić, a ty będziesz odpoczywać, bo w święta się odpoczywa, no tak.
A dajcie wy mi święty spokój!
A o czym jest to przedstawienie?
No o świętach, o takiej rodzinie, która się najpierw kłóci, później godzi.
Czym jest dla ciebie to dzisiejsze spotkanie?
No trochę stresu, bo będzie dużo ludzi, występ taki bardziej już oficjalny. Było dość mało prób.
Chcemy troszeczkę powiedzieć o zgodzie. O tym, że nie tylko zgodnie jest dobrze żyć i tutaj w ogóle w MDK-u między pracowniami zgodnie występować. Natomiast chcemy także w pewnym sensie, żeby ten przekaz jakby dotarł także do widzów.
Święta idą! Idą. Święta.
My jesteśmy z Małej Wielkopolski.
Czyli będziecie prezentować dzisiaj tańce.
Kujawiaka i górala.
Czym są dla Was święta Bożego Narodzenia?
Przede wszystkim radością ze spotkania z rodziną, z narodzin Chrystusa i z tego ciepła, które jest podczas świąt Bożego Narodzenia.
No, Boże Narodzenie to już się stało tradycją, taką spotkanie rodziny i tak dalej, więc no, rodzinna atmosfera.
Są dla mnie okazją do spotkania się w rodzinie, do siedzenia w wspólnym gronie, do spotkania się z przyjaciółmi. Są, nie wiem jak to określić, są takie... Jakoś nie mam dla tego słów. Tak, no można tak powiedzieć, są takie magiczne, takie... Wszystkim wstępuje dobroć i każdy w jakiś sposób nic nie robi. Na przykład nic nie robi złego, tylko każdy jest dobry i miły. No i prezenty.
Wędrowały owce po zielonych łąkach, uczyły się dzwonić kolędy na dzwonkach. Uczyły się pilnie, a gdy przyszedł grudzień, to tak zaśpiewały, że klękajcie.
To jest taki drugi dom, tak?
Znaczy tak, bo jak się już tak przyzwyczai się, no to wtedy już się zna większość osób i no i się przyzwyczaja do tego. No jest tak, no tutaj jest właśnie tak przyjemnie, no i no można więcej przyjaciół mieć. Dzwońcie, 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 dzwoneczki w szopce, grajcie, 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 kolędę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe.
Czym są dla Was święta Bożego Narodzenia?
No ja tak przeważnie się cieszę, że Pan Jezus się urodził.
Nie masz sług, tylko bydląt dwoje. Przyjmijże mnie za pasterkę, to będziesz miał troje.
Ja się cieszę, ponieważ wszyscy razem się zbieramy przy jednym stole, śpiewam kolędy. No i no właśnie wszyscy razem jesteśmy.
One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, four hands and then away.
Święta to jest czas spędzony z rodziną, to jest wyjątkowy dzień, Dzień Narodzenia Chrystusa, kiedy wszyscy są razem, śpiewają kolędy i się ze sobą łączą. To jest bardzo radosny dzień.
Zeszły się owieczki, wszystkie co do jednej, do tej szopki małej, do tej szopki biednej. Każda kolęduje dzwonkiem na pasterce, a te dzwonki dzwonią tak jak jedno serce.
Takie krótkie formy teatralne, które są inscenizowane po to, żeby ten cały taneczno-muzyczny korowód właściwie połączyć. Czyli teatr funkcjonuje tu jakby podwójnie. Dwukrotnie pokazuje się w trochę jakby innych etiudach, natomiast w sumie tymi samymi bohaterami próbuje to wszystko łączyć na końcu, żeby spuentować, żeby wszystkich pożegnać.